Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test dwóch polskich nowości. Może nie są one jakieś super gorące, ale jeszcze zaliczyłabym je do nowości. Zamawiałam te dwa produkty w drogeriach internetowych, także zaliczam te kosmetyki do kategorii drogeria. No i mowa tutaj o pielęgnacyjnym kremie B B od marki Eeny Meeny oraz o korektorze Serum Concealer od marki Pierre Rene. Także dzisiaj sobie te dwa produkty przetestujemy. Powiem Wam, że bardzo mnie interesują, dlatego że marka Eeny Meeny ostatnio wypłynęła w internecie, sporo się mówi o ich pielęgnacji, a tutaj mamy kosmetyk pielęgnacyjno-makijażowy. Jeśli chodzi o korektor z Pierre Rene, to również jest ciekawie, dlatego że ma być to serum concealer, czyli pielęgnacja połączona z makijażem i dodatkowo w korektorze mamy S P F dwadzieścia pięć, a ja jeszcze z korektorem, który ma S P F się nie spotkałam, więc jestem ciekawa, czy on nie będzie ciężki, czy nie będzie się osadzał. Zobaczymy, przetestujemy. Jeśli chodzi o korektor, mam kolorek zero dwa, a jeśli chodzi o krem B B z Eeny Meeny, jest to odcień light. I zaczynamy właśnie od tego produktu. On w cenie regularnej kosztuje około siedemdziesiąt złotych, chyba dokładnie sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Z tego co pamiętam, to kupiłam ten krem na Minty Shop i chyba wtedy była jakaś zniżka, minus piętnaście procent, także zapłaciłam troszkę taniej, ale na przykład na Douglasie też te produkty widziałam. Widziałam kosmetyki marki Eeny Meeny i krem B B również był. Pojemność tego produktu to czterdzieści mililitrów, zazwyczaj jeśli chodzi o podkłady czy kremy B B to są to trzydziestki, więc tutaj mamy troszeczkę więcej kosmetyku. I jeśli chodzi o opis producenta, to już Wam czytam, co tu jest napisane. Pielęgnacyjny krem B B wyrównuje koloryt skóry, zmniejsza widoczność drobnych niedoskonałości, a także zapewnia świeży i promienny wygląd. Lekka formuła produktu została wzbogacona o składniki aktywne, które wykazują działanie antyoksydacyjne, przeciwzmarszczkowe, regenerujące i kojące. Chronią także przed negatywnymi skutkami promieniowania. Dodatkowo zastosowane ekstrakty roślinne regulują produkcję sebum, zapobiegając błyszczeniu się skóry bez efektu ściągnięcia i wysuszenia. Produkt szybko się wchłania, zapewniając satynowe wykończenie i widoczne wygładzenie skóry. Polecany do każdego rodzaju cery. I mamy tutaj aż dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek trzy procent składników pochodzenia naturalnego, także jest to naprawdę czysty skład. No i zobaczmy, jak wygląda ten kolor, jaka jest formuła, konsystencja. Ok, produkt jest bardzo leciutki. On jest kremowy, ale to jest taki rozwodniony krem. Jeszcze nie płynna konsystencja, ale już tak na pograniczu płynnej i kremowej. Ten produkt pachnie, ale nie powiem Wam czym. Chyba jest to jakiś taki zapach lekko roślinny. Ok, jeśli chodzi o kolor, myślę, że będzie spoko. Bałam się, że może być za jasny, bo jest to jednak odcień light, ale wydaje mi się, że będzie dobrze. Także nakładam na połowę twarzy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na początek rozprowadzę palcami. Wydaje mi się, że przez to, że on jest tak płynny, to będę musiała doklepać gąbeczką, bo może się troszeczkę mazać. Przetestowałam do tej pory mnóstwo podkładów i kremów B B i w mojej ocenie takie stricte kremowe konsystencje łatwiej się rozprowadzają, równo się rozprowadzają, nie robią prześwitów i zamazów. No a tutaj niestety Nie do końca ładnie się to rozkłada, więc zaraz doklepię sobie gąbeczką. Produkt jest bardzo leciutki, no powiem Wam, że kompletnie go nie czuć na skórze. Tak jakby on się troszeczkę w skórę wchłaniał, więc tutaj faktycznie może być działanie pielęgnacyjne plus makijaż. Jest bardzo lekki, bardzo delikatny. Jeśli chodzi o krycie, no to na pierwszy rzut oka widać, że jest lekkie. Lekkie, może minimalnie w stronę średniego, ale trzeba by było go dołożyć, więc ja go troszeczkę dobuduję. Najbardziej zależy mi tutaj na policzkach, bo mam mocne zaczerwienienia. Po nałożeniu drugiej warstwy tutaj w tym miejscu, niestety to zaczerwienienie, które mam, nie jest przykryte. Mam tutaj też taką troszkę większą czerwoną niedoskonałość i to również się wybija. Także no nie za bardzo się ten produkt buduje. Doklepię go teraz gąbeczką. No i widzę, że gąbeczka od razu zabrała mi produkt. Może on się nie odkleił tak na sto procent, ale to krycie się jeszcze bardziej zmniejszyło. Zaraz spróbuję chyba jeszcze troszeczkę dołożyć, bo naprawdę gąbeczka dosyć mocno mi tutaj rozcieniła ten krem. Ok, krem B B na połowie twarzy i powiem Wam, że po wblendowaniu go gąbeczką on się ładnie wtopił. Na początku jak go rozprowadziłam palcami, to on się nie osadził, wyglądało to dobrze, ale miałam wrażenie, że były delikatne zamazy. Teraz się wszystko wyrównało i jeśli chodzi o odklejanie się tego produktu, to zauważyłam, że było to tylko w miejscu, gdzie dołożyłam drugą warstwę tego kremu. Tutaj, gdzie była jedna cienka warstwa, nic się nie odkleiło i wszystko wygląda dobrze. A w tym miejscu, gdzie zbudowałam ten produkt, niestety gąbeczka jakby zabrała mi jego nadmiar. Więc nie wydaje mi się, żeby on się fajnie budował i żeby można było osiągnąć tym produktem średnie krycie. Raczej jest to krycie lekkie, takie bardzo delikatne, naturalne, idealne do makijażu make-up no make-up. Ja mam sporo niedoskonałości i właśnie te większe zaczerwienienia, więc dzisiaj przydałoby mi się trochę krycia. Ale jak moja cera wygląda dobrze, to wtedy myślę, że chętnie bym po ten produkt sięgała, bo nic się nie odcina, wygląda po prostu jak druga skóra. Zrobiłam sobie przed chwilą świeżego swatcha, żeby sprawdzić, czy ten produkt oksyduje, no i powiedziałabym, że nie. On się tak minimalnie przyciemnił, raczej dopasował niż tak stricte zoksydował. Po drugiej stronie wylałam sobie ten krem na gąbeczkę i z gąbeczki nałożyłam na skórę. I powiem Wam, że to jest bardzo dobry sposób w przypadku tego produktu. Ja zazwyczaj tak nie robię, ale widzę, że bardziej taka lekka, płynna konsystencja lubi się z taką formą aplikacji. Od razu jest wszystko ładnie wyrównane, wtłaczamy sobie ten produkt w skórę, a w przypadku nakładania palcami jednak były delikatne zamazy. No i trzeba było to później gąbeczką i tak poprawić. Więc myślę, że jak będę go nakładać, to właśnie Na gąbeczkę i z gąbeczki od razu na skórę. Ok, myślę, że wygląda to spoko. No jak mówię, jako takiego krycia tutaj nie ma, ale jest ładne wyrównanie kolorytu. Na pewno wygląda to niesamowicie naturalnie, leciutko. Wykończenie jest minimalnie takie mokre, troszkę nawilżające. Nie ma tutaj na pewno rozświetlenia. Dołożę sobie jeszcze na to zaczerwienienie troszeczkę tego kremu. Ok, jak tak delikatnie, naprawdę bardzo delikatnie doklepuję, to on się troszkę buduje, ale to jest naprawdę takie muskanie tylko gąbeczką. Produkt nałożony na całą twarz i powiem Wam, że nie można mu odmówić tego, że on jest bardzo komfortowy, praktycznie niewyczuwalny. Jedyne, co tutaj czuję, to takie delikatne nawilżenie, odczucie odświeżenia. Czuję, jakbym nałożyła jakiś nawilżający krem. Także to jest super, idealna opcja na co dzień. Oczywiście jest to produkt dla osób, które nie mają problemów z niedoskonałościami, które potrzebują delikatnego krycia na co dzień, a nie czegoś takiego mocniejszego, no bo tutaj tego krycia za bardzo nie zbudujemy, ale myślę, że jak już wyleczę sobie te niedoskonałości, to chętnie będę po ten produkt sięgać, bo jest bardzo leciutki i bardzo delikatny, wygląda naprawdę ładnie. Trzeba przyznać, że skóra wygląda bardzo świeżo, bardzo zdrowo i powiem Wam, że nawet nie przeszkadzają mi te niedoskonałości, które gdzieś tam przebijają, bo jest to efekt bardzo takiej wypielęgnowanej, nawilżonej skóry. Producent napisał nam, że ten krem ma dać satynowe wykończenie i widoczne wygładzenie skóry i powiem Wam, że faktycznie to wygładzenie jest. Może te pory nie są takie wyblurowane, ale ta skóra wygląda gładko, wygląda naprawdę ładnie. Także na ten moment produkt mi się podoba, nie do końca łatwa jest jego aplikacja, troszeczkę jest to problematyczne, że on jest taki, wiecie, wodnisty i się troszkę marze, ale nakładany gąbeczką wygląda naprawdę bardzo ładnie. Że jak krem mamy załatwiony, to przechodzimy sobie do drugiego produktu w dzisiejszym teście, czyli do korektora od Pierre Rene Serum Concealer z S P F dwadzieścia pięć. Jak wspominałam wcześniej, mam odcień zero dwa. Producent pisze na opakowaniu, że ma być to skoncentrowany, wysoko napigmentowany korektor, skutecznie zmniejsza zaciemnienia pod oczami, maskuje wszelkie niedoskonałości oraz redukuje przebarwienia. Płynna, lekka formuła produktu zapewnia subtelne, matowe wykończenie, dzięki któremu skóra prezentuje się doskonale przez cały dzień. Kolor zero dwa wygląda tak i powiem szczerze, myślałam, że będzie troszeczkę ciemniejszy. Mam nadzieję, że uda mi się to ograć i nie będę miała białej pandy pod okiem. Jeśli chodzi o jego formułę, to jest dosyć kremowy, ale nie za gęsty. Wydaje mi się, że nie będzie ciężki. Korektor nakładam pod oczami, ale też nałożę go przez środek twarzy. Po takim pierwszym dotknięciu, no nie wydaje mi się, żeby on miał jakieś super mocne krycie. Ja też nie nakładam go dużo, to jest naprawdę minimalna ilość. Po prostu go rozciągam po skórze.
Ale tak naprawdę tego produktu nie ma dużo, więc zobaczymy, czy to wystarczy. Z tego co widzę, to korektor jest zastygający, może nie tak na sto procent, ale on zastyga, więc trzeba z nim szybko pracować. Zobaczcie, nałożyłam naprawdę małą ilość, bardzo cieniutką warstwę i ten korektor muszę rozłożyć dosyć nisko. On jest tak napigmentowany, może on nie ma super mocnego krycia, to nie jest na pewno krycie pełne, ale przez to, że ma mocny pigment, to wystarczy naprawdę troszeczkę, troszeczkę, jedna kropeczka tego korektora, żeby nałożyć w miejscu, w którym chcemy, bo po prostu tutaj go było za dużo i musiałam go delikatnie obniżyć. Oby nie było za jasno. Mam nadzieję, że jak wszystko przypudruję, to się to wyrówna. Tak, on zastyga. Tutaj już czuję, że będę miała lekki opór przy blendowaniu. Na żywo może nie ma tragedii, ale powiem Wam, że w kamerze wygląda, jakbym miała tutaj białą pandę. Także biorę sobie troszeczkę tego kremu B B na gąbeczkę i będę chciała pozacierać granice między korektorem a tym kremem, żeby to nie było aż tak rozjaśnione i tak się nie odcinało. No myślę, że ten korektor będzie dla mnie dobry w październiku, jak już opalenizna mi zejdzie, bo teraz zdecydowanie jest dla mnie za jasny. Z tego co pamiętam, były chyba cztery odcienie, no ale ja myślałam, że dwójka to już pewnie nie będzie taki super jasny kolor, bałam się, że trójka już będzie za ciemna, a okazuje się, że mogłam jednak celować w trójkę. No okej. Wygląda to spoko, zaraz sobie przypudrujemy ten korektor. W sumie jak ten korektor mi się sprawdzi, to mogę go ewentualnie mieszać z ciemniejszym korektorem, a mam taki ciemny kolor z N Y Xa, z tej serii Bare With Me i to też jest korektor nawilżający. Ma troszkę inną konsystencję. Ten z Pierre René jest kremowy i właśnie bardzo mocno napigmentowany, ale myślę, że te produkty nie będą się ze sobą gryzły, także w razie czego będę dokładać troszeczkę korektora z N Y Xa i to po prostu mieszać. Okolice pod oczami i strefę T przypudruję sobie pudrem z Claresy. Jest to Soft Matte Under Eye Powder. Bardzo fajny puder wygładzający, jest biały, ale na szczęście jest ultra delikatny i nie bieli. Także delikatnie sobie ten puder wtłaczam i nałożę go na strefę T, ale użyję do tego celu puszka, bo kupiłam sobie jakiś czas temu puszek od marki Nam z tej najnowszej kolekcji. Jest to po prostu Smart Powder Puff i zobaczę, jak on mi się sprawdzi. Jeśli chodzi o puszki, to używam najczęściej tego trójkąta z Glam Shopu, ale chciałam mieć w końcu jakiś okrągły puszek, także zdecydowałam, że przetestuję ten z Nam. No i zobaczymy. Wysypię sobie troszeczkę tego pudru na wieczko i wtłoczę w skórę. Nakładam sobie bardzo małą ilość tego pudru, bo nie chcę robić bakingu. Nie chcę tego, wiecie, tak super, hiper utrwalać. Tylko po prostu chcę sprawdzić miękkość tego puszka, chcę zobaczyć, jak to się będzie aplikowało.
Ok, no i widzę, że jest to lekki, delikatny efekt. Skóra jest troszeczkę zmatowiona, bo ten puder daje miękki mat, ale ta warstwa pudru jest bardzo lekka, bardzo delikatna. Także puszek jest spoko, jest mięciutki, przyjemny. Myślę, że będę go używać. Ja rzadko kiedy używam takich puszków, no ale jednak używam, więc na pewno mi się on przyda. Jeśli chodzi o czoło, no to powiem Wam, że ten puszek dał jeszcze dodatkowe wygładzenie. Ten puder wygładza, ok, ale nie aż tak. No tutaj mam blur na czole. Wszystkie te linie, które mam na środku, po prostu mi znikły. Także to jest na pewno zasługa tego, że ja wtłaczam ten puder, a nie omiatam skórę. Resztę twarzy nałożę puder satynowy z Nam Satin Loose Powder i nałożę go już standardowo pędzlem. Lubię efekt, jaki dają puszki, bo to jest właśnie takie dodatkowe wygładzenie, ale jednak, no chyba jestem team pędzel. Jestem przyzwyczajona do pędzla. Jest to taka, wiecie, intuicyjna aplikacja. Jeśli chodzi o puszek, to też jest bardzo proste i szybkie. No ale jak już coś się zakorzeni, to ciężko jest to zmienić. A ja zawsze używałam do pudrowania twarzy pędzli. Ten puder z Nam daje również przepiękne wygładzenie, taki lekki efekt odbicia światła, więc wygląda to bardzo świeżo. Po przypudrowaniu krem z Eeny Meeny wygląda super, bardzo naturalnie, efekt drugiej skóry. Jeśli chodzi o korektor, ja go przypudrowałam, to powiem Wam, że wygląda jeszcze lepiej. Nic nie powchodziło w załamania, jeszcze nie robiłam dolnej powieki, więc tutaj wszystko widać jak na dłoni. Bardzo gładki efekt, no ale wiadomo, to jest zasługa głównie pudru, tej warstwy, która jest na wierzchu. O, korektor się sprawdził, naprawdę spoko wygląda i mam wrażenie, że po przypudrowaniu wszystkiego nie mam tutaj już jasnej pandy, już się to tak nie odcina. Poza kamerą dokończyłam makijaż, użyłam dwóch mini paletek od Nataszy Denony, ostatnio moje uzależnienie. Jeśli chodzi o bronzer, jest to paletka Bronze and Glow, wygląda to tak. A róż i rozświetlacz to paleta Rose Cheek Duo. Mamy tutaj róż kremowy, ale ja nakładam go czasem na przypudrowaną skórę, doklepuję delikatnie gąbeczką i nic mi się nigdy nie zepsuło. Także wiecie, lekką ręką jak nałożymy na przypudrowany podkład, to będzie ok. Rewelacyjna paleta, no naprawdę uwielbiam te mini paletki. Jeśli chodzi o usta, nałożyłam konturówkę Make a Shape, jest to Eveline Cosmetics Color Milk Candy. Przechodzimy sobie do podsumowania i zaczynam od pielęgnacyjnego kremu B B marki Eeny Meeny. Jest bardzo lekki, bardzo delikatny, praktycznie nie czuć go na skórze i dał efekt drugiej skóry, dlatego że on ma lekkie krycie, to się przepięknie wtapia i po prostu go nie widać. Zgadzam się z tym, że jest to pielęgnacyjny krem B B, dlatego że jak nakładałam ten produkt na skórę, to miałam po prostu odczucie pielęgnacji. Czułam, jakbym nakładała krem nawilżający i miałam wrażenie, jakby on się też troszeczkę wchłaniał. Wygląda naprawdę bardzo delikatnie, bardzo lekko. Zgodzę się również z tym, że jest wygładzający. Może on nie wyblurował mi skóry, ale to wygładzenie jest widoczne i w połączeniu z fajnym pudrem To wygląda bardzo gładko, także pozytywnie mnie zaskoczył ten produkt. Jedyny minus, jaki zauważyłam w przypadku tego kremu, to ta konsystencja, bo ona jest taka dosyć wodnista, przez co nakładana palcami troszeczkę się marze, rozprowadza się nierównomiernie, więc trzeba doklepać ten produkt gąbeczką i gąbeczka niestety troszeczkę jakby tego kremu zjada. Ogólnie to krycie jest bardzo delikatne i nie da się za bardzo budować. Jak próbowałam dokładać, to właśnie gąbeczka mi zabierała nadmiar. Także to jest produkt dla osób, które nie potrzebują mocniejszego krycia w kremach B B, bo jak wszyscy wiemy, niektóre kremy B B mają średnie krycie, takie średnie porządne i naprawdę wszystko potrafią zakryć. To jest produkt z lekkim kryciem, więc jeżeli macie większe niedoskonałości, to on Wam je delikatnie zakamufluje, ale na sto procent Wam ich nie zakryje. Jednak ma super wykończenie, takie bardzo zdrowe, świeże, naturalne i to mi się w nim niesamowicie podoba. Więc jeżeli chcecie przetestować, jeżeli się zastanowiliście i jeżeli nie potrzebujecie mocnego krycia i lubicie delikatne, takie bardziej wodniste konsystencje, to myślę, że to będzie coś dla Was. Drugi produkt, który dzisiaj z Wami testowałam, to korektor z Pierre Rene Serum Concealer z S P F dwadzieścia pięć i przez to, że on ma S P F, to myślałam, że będzie ciężki, że ta konsystencja będzie taka bardziej treściwa, kremowa. On jest kremowy, ale powiem Wam, że jest dosyć lekki, jest naprawdę super napigmentowany, dlatego nałożyłam troszeczkę za dużo i żeby nie mieć takiej bardzo, bardzo białej pandy, to musiałam to troszkę, wiecie, puścić w dół, troszkę ten korektor rozcienić. Jeśli chodzi o takie stricte krycie, to powiedziałabym, że jest średnie, bo to, że on ma super pigment przy takiej konsystencji, to nie znaczy, że on będzie super kryjący. To krycie na pewno nie jest pełne, może da się zbudować, tego nie wiem, bo nie próbowałam. Ogólnie moim zdaniem korektor bardzo fajny, nie wszedł w załamania, jest komfortowy. Wygląda to wszystko super gładko, super lekko i delikatnie, więc jakby co, myślę, że warto przetestować. Także test uważam za udany, myślę, że są to ciekawe polskie nowości. Jeżeli macie ochotę się skusić, to pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Będę dalej testować, będę dawać Wam znać. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy testowaliście nowy korektor od Pierre Rene, albo już macie w swoich łapkach nowy krem pielęgnacyjny od Eeny Meeny. Dajcie znać w komentarzach, co na temat tych produktów sądzicie. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!